Witam serdecznie wszystkich z poznaku Koziorożca. Mam nadzieję, że Wasz dzień jest wspaniały <laughs> dzisiaj. I dzisiaj też zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na listopad, na nadchodzący miesiąc. Zobaczymy, co tutaj będzie słychać w, w tych sprawach zawodowych, czyli ogólnie pojętej kariery. Zapytamy także o sprawy prywatne, osobiste, takie może coś o uczuciach tutaj karty powiedzą. Zobaczymy, jaka jest rada, czy tam spostrzeżenie kart na ten czas, co chcą, żebyście wiedzieli, jak będzie wyglądało wasze zdrowie, zapytamy także. Więc zostańcie do końca, bo na sam koniec też postawimy tutaj karty, jeżeli chodzi o przeszkody i ewentualne pomocne wpływy, więc przejdźmy do rozkładu. W międzyczasie, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, możecie tutaj zasubskrybować kanał albo dać tego lajka, to zawsze pomaga. A jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej. Zachęcam i zapraszam. Dobrze, zobaczmy tutaj, cóż w tych sprawach zawodowych karty chcą powiedzieć. Mamy kartę głupca, mamy króla buław, mamy rycerza denarów, dziesiątkę mieczy, diabła i dziewiątkę denarów. Karty wskazują, że koziorożce, wasz miesiąc tutaj, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, będzie dość spokojny, tak? Będzie, nie będzie tutaj jakichś wiele nadzwyczajnych rzeczy, nie będzie tutaj ani jakichś takich niebezpieczeństw specjalnych, ani też pewnie no, jakichś diametralnych sukcesów też pewnie nie będzie, nie widzę takich, ale nie znaczy to, że to nie będzie dobry miesiąc, bo ostatecznie mamy dziewiątkę denarów. Dziewiątka denarów wskazuje, że jak spojrzycie na ten miesiąc z perspektywy właśnie takiej, z tej sfery zawodowej, z tej takiej myśli, jak tam to wszystko się poukładało, to będziecie widzieć, że tak, że poszło dobrze, że pewne rzeczy się udały, że udało wam się osiągnąć to, co chcecie, że czegoś się nauczyliście, tak? To jest jeszcze tutaj ważne, ale ogólnie, że wyszło całkiem dobrze i to może też sugerować, szczególnie u osób, które na przykład zarabiają pieniądze na zasadzie ile dni mają przepracowanych, albo ile godzin, albo jak na przykład prowadzą własną działalność, to wydaje się, że ten listopad będzie stosunkowo tutaj no, pozytywny, będzie taki bardzo no, intratny, nazwijmy to tak. Więc, więc będzie to dobry miesiąc. Na pewno nie będzie można na to narzekać. Z kilku innych rzeczy, które tutaj karty pokazują, no mamy kartę głupca, która właśnie tak wskazuje na to, że ten miesiąc będzie stosunkowo spokojny, będziecie sobie iść przez niego tak normalnie, bez żadnych wielkich obaw, tak, i żadnego większego stresu, więc tutaj pod tym względem jest fajnie. Jedna rzecz, którą macie zaplanowane w pracy, będziecie chcieli tutaj przejąć jakąś inicjatywę, może wykazać się jakoś bardziej, zrobić może coś ciekawego, tak, coś inaczej. To widzę też, że się powiedzie, ale wydaje się, że to nie będzie nic aż tak nadzwyczajnego, to nie będzie coś, co wywróci do góry nogami jakoś na, w bardzo wybitny sposób waszą sytuację w pracy. To będzie po prostu taki sukces, na który sami wpadniecie, sami wyjdziecie tutaj z pomysłem, inicjatywą i on się uda, zostanie zatwierdzony na przykład. No nie wiem, może wpadniecie na pomysł, żeby a, a może byśmy tutaj poszli na jakieś szkolenie czy coś takiego, a, a ktoś tam powie, no dobra, sprawdzimy to, no i w sumie okej, no czemu nie, no idźcie na to szkolenie. No więc no tego typu rzeczy to na pewno nie będzie nic aż tak tutaj super em, zmieniającego samą sytuację w pracy, ale będzie na plus. Będzie na plus i będziecie z siebie zadowoleni. E, Jedna rzecz tutaj taka ciekawa, karty w pewnym momencie mówią, że dojdzie do jakiejś zmiany, która e, spowoduje wręcz, że będziecie mogli się... Ojej, to zabrzmi, wiem, że zabrzmi trochę źle, ale trochę się poobijać może, tak? Czyli będzie taki czas, kiedy dojdzie do takiego momentu, gdzie, no nie wiem, spodziewaliście się, że w tym tygodniu, załóżmy, będzie dużo pracy i będziecie się przygotowywali na to i sobie będziecie myśleli, ojej, no, no dobra, no zaczniemy ten tydzień, on będzie intensywny, będzie trzeba się spiąć i trzeba będzie przez niego przebrnąć, bo to będzie taki no cięższy, cięższy czas, ale okazuje się, że on jednak nie nadejdzie, tak? Karta tutaj dziesiątki mieczy mówi o takim dość e, szybkim, takim dość niespodziewanym nawet, takim e, z dnia na dzień e, tutaj zmianie, która doprowadzi, że jednak no może akurat tego nie będziecie robić, e, akurat może wy, a może cały dział, tak? Może cała e, wasza drużyna, czy w zależności jak pracujecie. I e, okaże się, że to, co wy będziecie mieli robić, będzie o wiele przyjemniejsze, ale na pewno, może, może nie o tyle, że wiele przyjemniejsze, ale o wiele mniej wymagające od was finans-, fizycznie, czy tam psychicznie, czy z nakładem pracy ogólnie, więc będzie troszkę luzu takiego, którego, który będzie niespodziewany, więc tutaj fajna rzecz, jak najbardziej, no znaczy fajna, no może dla akurat ludzi, którzy uwielbiają swoją pracę i, i każdy moment spijają tego, tej pracy, którą wykonują, to może nie jest najlepsza wróżba, ale jednak chyba większość ludzi niekoniecznie, niekoniecznie jest taka i, i, i z tego mniejszego natłoku pracy będzie się cieszyła.
E, więc tak, przejdźmy teraz dalej do kwestii prywatnych. Mamy gwiazdę, bardzo fajnie, to bardzo pozytywna karta. E, kochankowie, mm, ciekawie, i e, tutaj giermek buław. Mamy kartę dziewiątki mieczy, czwórki e, denarów i karty cesarzowej. Więc może zacznijmy tutaj od dziewiątki mieczy i tutaj widzę, z czym ona się łączy. A łączy się z tym, że będziecie może planowali jakieś wydarzenie, może planujecie jakieś urodziny, może planujecie czy komuś wyprawić urodziny, imieniny, może, komu, może po prostu chcecie rodzinę tutaj ugościć, albo znajomych, może Andrzejki chyba są w listopadzie, jeżeli się nie mylę, to może planujecie. Więc tutaj może, może do tego, może do tego dojdzie, że właśnie tak będziecie planowali takie wydarzenie, tak, które będzie związane z innymi ludźmi, ale widzę też, że będziecie się tym stresowali. Czy się wszystko uda, czy nie wiem, czy zupa będzie <laughs> ciepła i gotowa i będzie jej wystarczająco dużo, czy cukiernia ciasto do, nie, do, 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 dostarczy na czas i tak dalej, i tak dalej. Więc organizowanie czegoś, bo ja tu mówiłem o imprezach, urodzinach i takich rzeczach, bo to czwórka buław bardzo często mówi o takich właśnie formach celebracji, właśnie o świętowaniu jakimś, tak? Ale, ale to może być też po prostu wydarzenie z mniejszą grupą ludzi, może z jedną osobą, może się stresujecie na jakąś randkę, którą by tutaj ta cesarzowa sugerowała, jeżeli jesteście właśnie na etapie poznawania kogoś, więc może się tym będziecie stresowali, jak to pójdzie, jak te pierwsze kroki i te pierwsze spotkania będą wyglądały, ale cesarzowa wskazuje na to, że się powiedzie, tak? Czyli ta, ten stres, okej, on pewnie będzie, tak? Będzie tutaj, no, go nic nie przegoni, ale sam efekt będzie na tak, sam efekt będzie na plus, więc tutaj wszystko pod tym względem się powiedzie, czy wy organizujecie jakąś imprezę, czy się boicie tutaj na jakieś spotkanie z jakąś osobą, którą chcecie, żeby była wam bliska. Więc tutaj pod tym względem to możecie być pewni, że będzie ok, będzie fajnie, ale no pewnie stresik jakiś będzie. Dobrze, przejdźmy teraz tutaj. Tutaj będzie o wiele pozytywniejsza rzecz, może, bo to i tak jest pozytywna rzecz, ale tu przynajmniej będzie ona bez stresu żadnego. Mamy kartę gwiazdy, która bezpośrednio mówi, że coś nad wami czuwa, że opatrzność nad wami czuwa, ktoś życzy wam dobrze, albo po prostu los jest tak, będzie się układał, że będzie wam sprzyjał.
I widzę, że to będzie sprzyjało w jakimś przedsięwzięciu, w którym, e, które roz, może nie tyle rozpoczynacie, ale nie czujecie, nie czujecie się jeszcze pewni w tej rzeczy. I czujecie się tak jakby trochę testowani w tej sprawie. E, także no, czuję, nie wiem, czy sami siebie oceniacie bardzo jakoś ciężko, może ktoś was ocenia, no nie wiem, może jesteście studentami i tutaj będą jakieś, e, jakieś kolokwia, egzaminy czy coś takiego i czujecie się e, właśnie, że ktoś was sprawdza te wasze umiejętności. To będzie właśnie test tego, e, może sami sobie narzucicie ten test, tak, ale będziecie e, tutaj musieli wykazywać się swoimi umiejętnościami, będziecie się musieli wykazać e, tym, czy to wszystko dobrze pójdzie, czy to wszystko zależy od was, o to mi chodzi. I widzę tutaj, że nie będziecie się czuli jeszcze w tej sprawie pewnie, czyli widać, że nie jesteście ekspertami, nie jesteście może tutaj jeszcze aż tak bardzo wyszkoleni, może nie jesteście aż, no nie macie jeszcze za sobą dość, nie wiem, lat doświadczenia w tej kwestii, ale jest to mimo wszystko coś, co lubicie robić i no tutaj widzę, że akurat ta rzecz się bardzo powiedzie, tak? Więc nie wiem, może macie planowane jakieś rozgrywki, nie wiem, w nogę, albo w brydża, albo w cokolwiek z kimś i tutaj planujecie właśnie, że będzie jakaś tutaj, nie wiem, może turniej <laughs> jakiś. Ja wiem, że pewnie większość z was nie bierze udziału w turniejach, ale ja chcę przedstawić, jaką ta sytuacja, co może obrazować tą sytuację. To właśnie jakiś test umiejętności pieczenia, albo to, czy na przykład, o, może będziecie opiekowali się wnukiem po raz pierwszy i tak się martwicie, czy bardzo na to czekacie, tak? Bardzo na to czekacie, ale tak w sumie no nie wiecie, no pierwszy raz będziecie się nim opiekowali i Nie, nie jesteście pewni, czy, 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 no ten, czy on będzie was, czy on będzie was lubił, czy nie będzie płakał w tym czasie jakoś bardzo, czy go kolka jakaś nie złapie, czy coś takiego, e, czy będziecie umieli go e, ułożyć do snu, a okaże się, że tak i że nawet bardzo dobrze się wam uda ta rzecz. Więc to taka sytuacja właśnie, która ma rozwiać te wątpliwości i powiedzieć wam, że wszystko się powiedzie pod tym względem. Fajnie, bardzo fajnie. Przejdźmy do jakiegoś spostrzeżenia kart. Mamy kartę śmierci. Mamy siódemkę pucharów, mamy też czwórkę mieczy. Ciekawie. Jeżeli chodzi o zdrowie, mamy ósemkę pucharów. Zaraz tutaj wyjaśnię, o co chodzi. Mamy wisielca, jeżeli chodzi o przeszkodę i pomocny wpływ trójkę pucharów. Bardzo fajnie, akurat to mogę powiedzieć. Więc tutaj ta, zacznijmy od zdrowia. Ja wolę to zdrowie od razu powiedzieć, żebyście się nie martwili, koziorożce, tym, cóż tutaj będzie się z tym związało. Wydaje się, wydaje się, że Będziecie zastanawiali się nad tym, czy jeszcze jakąś tutaj kurację macie dalej stosować, bo może już się poprawiło, może już czujecie się lepiej, może myślicie, że no okej, no chodzicie na jakąś fizjoterapię, już byliście na czternastu spotkaniach i w sumie pan fizjoterapeuta czy pani fizjoterapeutka się pyta, no, no dobrze, no tutaj widzę postęp, no i czy chcecie jeszcze tutaj brać w tym udział, czy chcecie może jeszcze dodatkowy, dodatkowe siedem, nie wiem, spotkań czy coś takiego. I tutaj karty mówią nie to, żeby, żeby nie rezygnować, tylko żeby ewentualnie rezygnować tak po, po, powoli, w odpowiedzialny sposób, czyli na przykład jeżeli bierzecie jakieś leki na coś, na przykład na zgagę, macie zgagę, e, która się tutaj ciągnie i no teraz jak bierzecie leki, no to już tej zgagi nie ma w ogóle, e, bardzo fajnie się czujecie, no to może lepiej odkładać e, tak stopniowo te leki, albo najlepiej, tutaj ja muszę podkreślić to szesnaście, szesnaście razy, że najlepiej skonsultować się, jak tutaj to odstawienie tej jakiejś kuracji, czy za, zakończenie jej, czy to właśnie jakichś ćwiczeń na plecy, czy jakichś takich rzeczy, żeby jak to zrobić, się spytać kogoś, kto się na tym zna i czy to zrobić, jeżeli tak czujecie, bo to może być tak, że wy czujecie, że może warto tutaj już z tego rezygnować, a ktoś jednak to no, opiekuje się tą waszą kuracją, no stwierdzi, że może jeszcze nie jest pora. Więc tutaj chodzi o odpowiedzialne zakańczanie rzeczy związanych z waszym zdrowiem. Taka, taka rada kart. Widzę tutaj, jeżeli chodzi o to spostrzeżenie kart, to mm, będzie taki dualizm, na, na co tutaj karty wskazują, że z jednej strony byście może chcieli sobie w listopadzie troszkę odpocząć. Byście chcieli, widzicie może niemal, że ten grafik nie jest jakoś jeszcze zawalony jakimiś wydarzeniami, że te weekendy jeszcze wszystkie nie są, wiecie, zapchane jakimiś spotkaniami, może no akurat tym pewnie jest, ale e, to akurat pewnie jest w waszym grafiku, ale może jednak, że znajdzie się tutaj coś, taki czas trochę dla siebie. Ale widzę też, że będzie wiele rzeczy jednak ostatecznie w listopadzie, które będą, no, a może ludzi albo sytuacji, które będą tak trochę walczyły o waszą uwagę. I to będą fajne rzeczy, to będą fajne, przyjemne rzeczy do, do robienia. I no to właśnie może to będą oferowane jakieś wyjścia na jakąś kawę, na jakieś spacery, na może, może na, do, do kina, może ktoś wam zaproponuje, żeby iść, tak dalej, i tak dalej, chociaż tego nie planowaliście, to będzie się tak zdarzało pewnie troszkę, troszkę tak chwilę przed tym, jak ma się wydarzyć. Albo, albo właśnie jak już tak patrzycie na ten kalendarz i o, tutaj będę miał trochę więcej czasu dla siebie, ale no potem akurat ktoś zadzwoni, jakaś siostra i powie, a czy co robisz tam ósmego? A no nie będziesz miał wymówki specjalnie, bo <laughs> wymówką będzie jedynie to, żebyś chciał sobie odpocząć, co jest też bardzo ważną rzeczą, ale właśnie wydaje się, że jeżeli liczycie, że niewiele będzie się działo w listopadzie, to źle liczycie. Będzie się dużo działo w listopadzie i okej, to będą fajne rzeczy i okej, będzie można z nich sobie zrezygnować, jeżeli będziecie chcieli. To nie ma nic tutaj pod przymusem. Siódemka pucharów nigdy nie mówi o czymś, co by miało być robione tutaj właśnie e, na siłę, więc będziecie mogli sobie z tego rezygnować, ale no raczej chyba fajnie brać udział w, rzeczy, w rzeczach, które no, są wam proponowane, bo tutaj się wydaje wręcz, że ktoś będzie przychodził i wam sugerował robienie tego lub tamtego. I, i tutaj karty chcą po prostu pokazać, że w listopad nie będzie wcale aż tak spokojny jak na miesiąc taki, który raczej się nie wydaje specjalnie zalatany. To będzie jednak takim miesiącem dość intensywnym, ale obfitującym w te fajne wydarzenia. Więc to trzeba brać pod uwagę, no tak żebyście wiedzieli na tą przyszłość. Jeżeli chodzi o przeszkodę, karta wisielca. Karta wisielca tutaj może sugerować em, taką rzecz troszkę może oderwaną od tych sytuacji, albo ona stanie się dość jasna w momencie, kiedy te sytuacje będą miały miejsce, pomimo tego, że tutaj o nich rozmawialiśmy. E, Wisielec sugeruje, żebyście za długo nie decydowali się na rzeczy. To znaczy, że tutaj widzę, że będzie problem, bo pod tym względem, i to jest ta przeszkoda, tak, o, o której tutaj mowa, bo widać, że w kilku sytuacjach, albo może w jednej ważnej, mm, będzie tak, że jeżeli będziecie zwlekali z odpowiedzią tak lub nie na coś, tak, względem czegoś, to możecie po prostu tą szansę utracić. Więc radą tutaj kart jest to, żeby jeżeli, no okej, no jeżeli to was jakoś specjalnie nie obchodzi, czy to się wydarzy, czy się nie wydarzy, no to to już od was zależy. Tutaj to nie ma żadnego przymusu, jak już mówiłem, ale jeżeli będzie sytuacja, w którą byście chcieli, ale jeszcze tak coś tam was, e, nie wiem, mówi wam, żebyście może się chwilkę wstrzymali, to nie róbcie z tej chwilki długiej chwili, tak? Zdecydujcie się stosunkowo szybko, e, popatrzcie, co naprawdę chcecie, czy możecie brać w tym udział i wtedy mówcie tak lub nie, bo może się okazać, że bo może się okazać, że no potem ktoś zadecyduje za was albo zostanie zadecydowane za was przez, no po prostu przez okoliczności i świat. Więc tutaj ta taka rada kart. Jeżeli chodzi o pomocny wpływ, no to widzę tutaj, to jest podkreślenie tych wszystkich rzeczy, o których tutaj była mowa. Jest to czas tutaj dość sprzyjający spotkaniom z ludźmi, spotkaniom z bliskimi, z przyjaciółmi, z kolegami, z rodziną także. Widzę, że będzie w listopadzie czas takiego świętowania i te okazje, które będą, nawet jeżeli on, no, może to nie będzie tak, że ich będzie osiemnaście, a będzie jedna czy dwie, to one będą bardzo fajne i bardzo radosne i będziecie się cieszyli, że miały miejsce i że się pojawiliście na nich, tak? Więc tutaj o to chodzi też, bo to może się tyczyć tego typu sytuacji. Rozkład dla Was, koziorożce, na nadchodzący miesiąc, na listopad. Mam nadzieję, że był pomocny. Mam nadzieję, że tutaj może rozjaśnił kilka rzeczy. I y, mam także wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!